Zawołać policję miodową na TikTok. Tutaj się zabija właściwości. No właśnie, właśnie, wołać policję. Ja, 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 ja. By przyjechali i porządek zrobili. Bo bardzo dużo ludzi powtarza, nie wiedząc dlaczego w ogóle, nie wiedząc jakie właściwości, jakie substancje, w jakich temperaturach, nic nie wiedzą, ale bronią. Nie wolno! Z jednej strony to dobrze, bo jeżeli ktoś uważa, że miód ma jakieś tam cudowne właściwości, no to dobrze by było rzeczywiście nie dodawać go do gorących napojów. Ale na przykład profesor, jeżeli pamiętam dobrze, poprawcie mnie, pszczelarze, bo nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale prawdopodobnie profesor chyba Stojko mówił i powtarza to zresztą na wykładach, że najlepszym miodem byłby miód skrystalizowany po pierwsze, bo jakby świadczy o tym, że to jest prawdziwy miód i ten. Łychę wyskrobujemy, nawet jak jest twardy, to wyskrobujemy, bierzemy do buzi, trzymamy w ustach, rozpuszczamy śliną i łykamy. I wtedy ten miód nam omiata tutaj jakby całą jamę ustną, cały przełyk, tak? Wiecie, o co chodzi. I to jakby nas tam omiodowywuje od środka, tak? I to byłoby najlepsze spożycie, jeżeli byśmy uważali, że miód ma jakieś tam właściwości i chcemy z tego skorzystać. Natomiast jeżeli ktoś dodaje miód do herbaty, to bardzo często jest tak, że dodaje ten miód dlatego, że ta herbata z miodem i cytryną na przykład mu smakuje, a nie dlatego, żeby czerpać z miodu jakieś po prostu Bóg wie co. Nie? Po drugie, czy tam po trzecie, czy po piąte, musicie brać pod uwagę, że ten rozkład tych substancji następuje w czasie. To nie jest tak, że wy dodacie łyżkę miodu do herbaty i właściwości miodu kaput, nie ma. Są. Są i w czasie się dopiero rozkładają. Więc jeżeli ktoś dodaje miód do gorącej herbaty, ale lubi pić gorącą, co jest zresztą niezdrowe, to to zadziała. Bo on wypije, zanim te substancje się zdezaktywują. Zresztą już samo wzięcie, wiecie, łyka do ust, nie? Już ochłodzi ten płyn. Poza tym samo nalanie gorącej wody do kubka już ochłodzi ten płyn, bo część temperatury z tego płynu zabierze kubek. A poza tym, ja już wam tutaj niejednokrotnie pokazywałem wyniki badań, które ktoś mi kiedyś podesłał, że właściwości miodu, takie właśnie, yy, które by nas interesowały, wzrastają w temperaturach, tam było badanie robione w temperaturze siedemdziesięciu i dziewięćdziesięciu. I właściwości antyoksydacyjne miodu, czyli takie, na których nas zależy, wzrastają w tych temperaturach. Czyli jeżeli wy dacie miód do gorącej herbaty i taką herbatę sobie wypijecie, to właściwości antyoksydacyjnych, mam nadzieję, że wiecie, co to jest, ten roztwór będzie miał więcej niż herbata zalana chłodną wodą albo herbata posłodzona, jak ostygnie. Hmm? I co? I łyso. Zatkało kakao, nie?